Spektakularna, wyrównana walka o zwycięstwo i przepiękne krajobrazy. Tak zapamiętamy trzecią edycję Królewskiego Rajdu Skandynawii. W rundzie rajdowych Mistrzostw Europy, w której specjalizują się Skandynawowie, z czwartego miejsca byli dumni Andrea Mabellini i Virginia Lenzi, włoska załoga, która jedzie pełny sezon E R C.
Meno corta no, ottanta su dosso, destra cinque meno lunga, al limite, destra quattro più corta no, per frena sinistra sei.
Na podium znalazły się wyłącznie załogi z państw skandynawskich. Na najniższym stopniu stanęli Isak Reiersen oraz Stefan Gustafsson ze Szwecji. Szarżą na Power Stage'u drugie miejsce wyrwali Finowie Roope Korhonen i Anssi Viinikka, którzy zostali liderami klasyfikacji generalnej E R C. Mimo zakusów rywali na tronie Królewskiego Rajdu Skandynawii zasiedli Eyvind Brynildsen oraz Jørn Listerud. Norwegowie wygrali zaledwie dwa odcinki specjalne z siedemnastu w ten weekend, ale wystarczyło to, by wygrać rajd. Najwyżej z Polaków Królewski Rajd Skandynawii ukończyli Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Załoga Orlen Teamu zajęła siódmą lokatę. Dla Jakuba Matulki oraz Damiana Sytego to był weekend nauki, wyzwań oraz zbierania doświadczeń. Kończą go na dwunastym miejscu. Mieliśmy powody do świętowania w kategorii E R C trzy. Tymek Abramowski i Jakub Wróbel zdołali odeprzeć ataki rywali i odnieśli zwycięstwo w Mistrzostwach Europy. Poza podium znaleźli się ostatecznie Adrian Rzeźnik i Kamil Kozdroń. W trakcie weekendu pokazali jednak ponownie bardzo dobre i obiecujące tempo.
Dzisiejszy dzień był dla nas bardzo ciężki, nie mogłem się po odnaleźć za bardzo, nie miałem takiej stuprocentowej pewności, ale cały czas zbieram doświadczenie, z każdym kilometrem mam bardzo duży fan i trzymajcie się za nas kciuki na następnym rajdzie Mistrzostw Europy, jest nasz jakby ulubiony, więc do zobaczenia.
Dla dotychczasowych liderów klasyfikacji generalnej E R C trzy Igora Widłaka i Daniela Dymurskiego nie był to najłatwiejszy rajd. Zakończyli go na piątej lokacie.
O, to był ciężki weekend. W ogóle na początku myślałem, że to problem z moim tempem jest we mnie, ale jednak coś nie tak mamy z samochodem, z zawieszeniem, z dyferencjałami, sami nie wiemy z czym. To po prostu była masakra i walczyłem tylko o przetrwanie. I jedyne, z czego jestem zadowolony na tym rajdzie, to z tego, że udało mi się dotrzeć do mety ostatniego odcinka. Dziękuję.
Za nimi znaleźli się Błażej Gazda i Michał Jurgała, którzy swoim tempem bez większych problemów dojechali do mety.
No, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że udało nam się ukończyć ten e, szalenie trudny rajd. E, bardzo szybki, bardzo. No, jechaliśmy większość odcinków dzisiaj coraz lepiej. E, no, na niektórych trochę traciłem koncentrację na, tych, na tym dłuższym, ale naprawdę było całkiem fajnie. E, no, udało się dojechać na szóstym, szóstej pozycji, więc trochę punktów przywieziemy ze Szwecji. Nie liczyliśmy na to, e, no bo pierwszy raz jechać e, ten rajd jest bardzo ciężko. E, No ale wydaje mi się, że jedne z najpiękniejszych odcinków szutrowych, jakie mogą być. Pozdrawiam wszystkich kibiców.
Tej nie ujrzeli Hubert Kowalczyk oraz Jarosław Hryniuk. Polska załoga rolowała na jedenastym odcinku specjalnym. W kategorii E R C Masters startowali Dariusz Biedrzyński i Rafał Fiołek, którzy zajęli w niej czwartą lokatę.
A, świetny weekend, <laughs> jest naprawdę e, z wielkimi emocjami, e, dlatego że tak jak powtarzam, jesteśmy drugi raz e, na rajdzie szutrowym. Natomiast co mogę powiedzieć o tym <laughs> rajdzie, że no plan e, wykonany w stu procentach, jesteśmy na mecie, e, solidne punkty w Mastersach e, i kupę nauki, kupę nauki. Uwierzcie mi, naprawdę, staraliśmy się przyspieszać, e, mniej hamować, e, to się udało, e, natomiast dużo nauki jeszcze przed nami, dużo nauki. Jeśli ktoś myślał, że wróci z Węgier, z szutrów, przyjedzie tutaj i że już coś umie, to jest w błędzie. To są inne szutry, to jest w ogóle inny, inny świat. Świat dla młodych ludzi albo dla starych wyjadaczy, którzy jeździli tutaj przez dwadzieścia lat. Dziękuję ślicznie.
Już za dwa tygodnie najważniejszy dla polskich kibiców punkt programu tegorocznych rajdowych Mistrzostw Europy ORLEN Oil osiemdziesiąty pierwszy Rajd Polski. Wcześniej jednak Rajd Sardynii, runda W R C. Wszystko to i jeszcze więcej zobaczycie na żywo w Motowizji.